Witajcie. Dzisiaj przyglądamy się zdjęciom kuchni, która wygląda, no, po prostu jak z magazynu.
Zdecydowanie.
I od razu nasuwa mi się pytanie, co właściwie odróżnia takie wnętrze od, powiedzmy, zwykłej, funkcjonalnej kuchni? Gdzie jest ta granica między prostym złożeniem mebli a, no, prawdziwym projektem?
To jest świetne pytanie.
Na pierwszy rzut oka widać tu takie połączenie drewna i marmuru, ale mam wrażenie, że cały sekret tkwi gdzieś głębiej, w szczegółach.
Dokładnie, bo wiesz, na papierze zestawienie ciepłego drewna, chłodnego kamienia i em, neutralnego beżu mogłoby wyglądać, no, trochę jak przypadkowy zbiór trendów.
Aha.
Myślę, że kluczem jest e, odnalezienie takich świadomych zasad, które projektantka tu zastosowała. Proponuję przyjrzeć się trzem rzeczom.
Słucham.
Po pierwsze, jak zbalansowano te materiały. Po drugie, jak jeden malutki detal spaja całą przestrzeń. I na koniec, jak światło i faktura budują tu cały nastrój.
Okej, to zacznijmy od materiałów, bo one chyba najbardziej rzucają się w oczy. Mamy więc te drewniane fronty górnych szafek, podłogę i ścianę, które wyglądają jak marmur, i te gładkie, beżowo-szare dolne szafki.
Mhm.
To takie, no, dość odważne połączenie. Co sprawia, że to działa?
Działa, bo każdy z tych elementów ma, jakby to ująć, precyzyjnie określoną rolę. Drewno ze swoim wyraźnym usłojeniem wprowadza takie naturalne ciepło.
Przytulność.
Tak, marmur to z kolei natychmiastowy sygnał elegancji, odrobiny luksusu, ale najważniejszy jest ten matowy, spokojny beż na dole.
Dlaczego?
On jest jak taki cichy mediator. Łączy te dwa mocne charaktery, nie konkuruje z nimi i tworzy taką stabilną, wyciszoną bazę dla całej kompozycji.
Wiesz co? Dopiero teraz to zauważyłem.
Co takiego?
Jest tu jeszcze jeden gracz. Złoto. Niby drobiazg, ale jest dosłownie wszędzie. Uchwyty, bateria, nogi tych hokerów, nawet w lampach nad wyspą. To chyba nie jest przypadek.
Absolutnie nie. I to jest właśnie ta jedna zasada, o której wspomniałam.
Aha.
Większość ludzi myśli o złocie w kategoriach, no wiesz, glichtru. A tutaj jego prawdziwą funkcją jest dyscyplina. To jest takie wizualne spoiwo, które wymusza porządek.
Czyli łączy wszystko w całość.
Dokładnie. Łączy wszystkie elementy w jedną spójną opowieść. Bez tego złota mielibyśmy po prostu ładny zbiór materiałów. A z nim mamy przemyślaną koncepcję.
Ciekawa perspektywa.
Ale złoto jest teraz bardzo modne. Nie ma ryzyka, że za pięć lat ta kuchnia będzie wyglądać, no, przestarzałe? Co by było, gdyby zamiast złota użyto tu na przykład czarnej stali?
Ryzyko związane z trendami zawsze istnieje, jasne. Ale tutaj złoto użyto w bardzo oszczędnych, minimalistycznych formach. To nie są jakieś barokowe zdobienia.
No tak, to prawda.
A co do czerni? Wiesz, ona by zmieniła wszystko. Wprowadziłaby taki chłodny, wręcz industrialny klimat, a złoto, a właściwie mosiądz, podtrzymuje to ciepło wprowadzone przez drewno. To jest świadomy wybór na rzecz przytulności.
To prowadzi mnie do kolejnej myśli, bo tu nie chodzi tylko o kolor, ale też o to, jak te powierzchnie odbieramy. Zauważyłem, że podstawa wyspy nie jest gładka, ma takie pionowe żłobienia.
Ryflowanie, dokładnie.
Właśnie. I to jest kolejny poziom wtajemniczenia w tym projekcie. Mamy tu taką grę faktur, gładki mat dolnych szafek, żywą strukturę drewna, chłodną gładkość kamienia i właśnie to rytmiczne, ryflowane drewno. Co to daje?
To sprawia, że wnętrze ma głębię, że nie jest płaskie, a wielopoziomowe oświetlenie pod szafkami, w suficie, te dekoracyjne lampy, działa jak reżyser, który decyduje, którą fakturę w danym momencie podkreślić.
I jaki nastrój zbudować?
Dokładnie.
Wiesz, w tej całej harmonii jest jednak element, który wydaje się ją trochę przełamywać.
Mhm.
Mówię o tych czarnych, nowoczesnych sprzętach A G D. Ta wielka lodówka, piekarnik wyglądają jak z zupełnie innej bajki.
A wiesz, że to celowy zabieg? Taki mocny, graficzny akcent. Czernie działa tu trochę jak kropka na końcu zdania.
Domyka kompozycję?
Tak, i podkreśla jej nowoczesność. Ale kluczowe jest to, jak te sprzęty zostały wprowadzone. Pamiętam projekt, gdzie klient wstawił czarną lodówkę do jasnej kuchni i wyglądała jak, no wiesz, wylądowało tam U F O.
Rozumiem. A tutaj?
A tutaj wysoka, gładka zabudowa idealnie integruje te sprzęty z meblami. One stają się częścią ściany, a nie jakimś obcym obiektem. Czyli, jeśli dobrze rozumiem, przepis na sukces tej kuchni to takie trio. Idealnie zbalansowane materiały, gdzie każdy ma swoją rolę, i jeden konsekwentny akcent, to złoto, które działa jak zasada gry, i świadoma zabawa fakturą i światłem, która dodaje całości głębi.
Tak. Dokładnie tak. I to prowadzi do ciekawej refleksji, którą można zastosować, patrząc na każde dobre wnętrze. Zamiast pytać, co mi się tu podoba, warto zadać sobie pytanie.
Jakie?
Jaka jest ta jedna, nadrzędna zasada, której projektant się trzymał? Czasem to będzie jeden powtarzany kolor, jak tutaj, ale może to być też nietypowy materiał albo konsekwentnie stosowany jakiś kształt geometryczny. Odnalezienie tej zasady to jak odnalezienie klucza do całego projektu.